Kraj, polityka, poparcie w zamian za stanowiska, działacze PO ujawniają kulisy wyborów w regionach. Wybory regionalne w PO odsłoniły skalę korupcji, jaka zżera rządzącą partię. Handel stanowiskami w administracji, miejscami w spółkach Skarbu Państwa i obecnością na listach wyborczych. To wymienniki, za które wybrani baronowie w PO mieli uzyskać poparcie w zakończonych w niedzielę wyborach regionalnych w partii, pisze Wprost. W ten sposób wygrać miał protegowany premiera Donalda Tuska, europoseł Jacek Protasiewicz na Dolnym Śląsku i minister skarbu Włodzimierz Karpiński w Lubelskim. Grzegorza Schetynę za intratne stanowiska zdradzić miały trzy powiaty. To, jak donosi Rzeczpospolita, wynik handlu stanowiskami w administracji, miejscami w spółkach Skarbu Państwa i zapewnieniem obecności na listach wyborczych. W Lubelskiem już wiadomo, że Karpiński złamał zawarte porozumienie. Dotychczasowy szef regionu Stanisław Żmijan miał się oficjalnie wycofać, a władza w regionie miała w zamian za to zostać podzielona w stosunku 55% dla ludzi Karpińskiego w zarządzie PO, a 45% dla ludzi Żmijana. Gazeta Wyborcza utrzymuje, że zaraz po wyborach Karpiński z wewnętrznej umowy się wycofał, chociaż wcześniej publicznie deklarował porozumienie ze Żmijanem w sprawie podziału władzy w regionie. Efekt jest taki, że po wyborach ludzie Żmijana w skład zarządu nie weszli. Sam Stanisław Żmijan, jak pisze Wprost, ma rozważać wystąpienie z PO. Zadziwiająco wielu szefów regionów zrezygnowało z kandydowania w wyborach regionalnych na chwilę przed samym głosowaniem. Trudno nawet przypuszczać, że owa fala rezygnacji była podyktowana li tylko dobrem partii. Wszak wiadomo, podczas wyborów kończą się sentymenty, a liczba tzw. szabel odgrywa kluczową rolę. Wobec informacji, jakie podają dziennikarze Rzeczpospolitej, Gazety Wyborczej i Wprost, aż trudno nie odnieść wrażenia, że w PO nie walczy się o poparcie merytorycznymi argumentami, a poparcie zyskuje się handlując stanowiskami w podległych rządzącym resortach bądź miejscami na listach wyborczych. W takim kontekście trudno nawet się zastanawiać, czy to jakiś nowy trend w partii, kiedy jawnie mówi się o przekupstwie i kupowaniu głosów. Trudno też po takich doniesieniach uwierzyć w wiarygodność sondażu, który jeszcze wczoraj dał 40% poparcie rządzącej partii, która po wielu miesiącach właśnie miała wyprzedzić Prawo i Sprawiedliwość o 9 punktów procentowych. Wprawdzie powrót PO na miejsce dominującej partii według analityków miałby być społeczną odpowiedzią na smoleńską kompromitację Komisji Macierewicza, ale wobec oskarżeń mówiących o jawnym kupowaniu głosów przez baronów w regionie nie można wykluczyć, że badania pracowni demoskopijnej są zwyczajnie mocno zawyżone. Mójserwis.blogspot.com.